Szanowni Państwo, przyjaciele Fundacji, serdecznie zapraszam do udziału w drugiej edycji naszego największego programu grantowego Moje miejsce na Ziemi.
Budżet programu to aż 2 miliony złotych. Wsparcie finansowe mogą otrzymać organizacje pozarządowe, kluby sportowe, koła gospodyń wiejskich, szkoły, przedszkola i instytucje publiczne z całej Polski. Jak złożyć wniosek? To proste. Krok pierwszy. Wejdź na stronę orlendarserca.pl i zapoznaj się z regulaminem programu. Krok drugi. Stwórz projekt działania, który odmieni Twoje najbliższe otoczenie. Musisz wybrać jeden z czterech grantów: 4 000, 7,5, 10 lub 15 tysięcy złotych. Krok trzeci. Przygotuj swój NIP, zarejestruj się w naszym systemie grantydarserca.orlen.pl i do 9 września złóż wniosek.
Kiedy w ubiegłym roku wraz z naszym fundatorem PKN ORLEN uruchomiliśmy pierwszą edycję, zaskoczyliście nas Państwo nie tylko liczbą, ale i jakością złożonych wniosków. Dlatego z tym większą niecierpliwością w tym roku czekamy na Państwa projekty. Zapraszamy!